Tak jak co roku organizujemy święto związane z odzyskaniem niepodległości. Jak zwykle rozpoczynamy mszą świętą i wspólną modlitwę, modlitwą za ojczyznę, tym razem tutaj w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Bobowej, z udziałem oczywiście pocztów sztandarowych z terenu całej gminy, angażując również młodzież szkolną, zarówno ze szkół tutaj podstawowych, gimnazjum, ale też ze szkół średnich. Swoje poczty wystawiają też organizacje społeczne i polityczne, no i druhowie strażacy, bierze udział orkiestra dęta. Staram się zapraszać wszystkich gości, w tym parlamentarzystów, którzy zresztą jak co roku dopisali również w bieżącym właśnie roku i na to święto też do nas przyjechali. Staramy się kultywować to święto, ponieważ Bobowa ma wielkie tradycje związane też właśnie z odzyskaniem niepodległości. U nas znajduje się przecież cmentarz z pierwszej wojny światowej w Bobowej, jest też w Siedliskach. Wiele osób oddało życie za naszą ojczyznę. Jesteśmy winni tego, żeby właśnie o nich pamiętać. Stąd składane kwiaty, wiązanki. Angażujemy właśnie młodzież i dzieci po to, żeby oni przejęli potem tą pałeczkę po nas, żeby też tutaj z wielkim takim zaangażowaniem pamiętali o tych, dzięki którym mamy dzisiaj wolność. Żyjemy w wolnym kraju i to jest wielka sprawa. Też część artystyczna jest co roku wykonywana właśnie przez młodzież z, ze szkoły, yy, zmieniając się co roku. To też angażuje właśnie społeczność szkolną, nauczycieli do tego, żeby właśnie przypominać młodym ludziom o tym, że wolna ojczyzna to jest rzecz najważniejsza. Także również inne uroczystości związane z różnymi właśnie wydarzeniami, które miały miejsce w historii, tutaj w Bobowej staramy się organizować i nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej.
Dziś jest dziewięćdziesiąta siódma rocznica odzyskania niepodległości. Wszyscy chyba pamiętają, kto się historii uczył, że w tym dniu marszałek Piłsudski przyjechał pociągiem, ale to był specjalny pociąg, gdzie był parowóz i jeden wagon specjalny. Społeczeństwo Warszawy nawet nie wiedziało, że przyjechał do Warszawy na Stary Dworzec. Dopiero dowiedzieli się na drugi dzień i tłumy zebrały się przed jego domem. Jak wiemy, Rada przekazała prawie absolutną władzę, no trochę podobnie jak teraz panu marszałkowi Piłsudskiemu. Dla mnie no jest to bardzo ważne święto. Po pierwsze, po dziesiątkach lat niewoli Polska odzyskała niepodległość. No i po drugie, uważam, że bardzo dobrze, że i w Bobowej odbywa się dzisiaj taka cudowna uroczystość, bo się uczy młodzież patriotyzmu, uczy się młodzież miłości do ojczyzny, a jak wszyscy dobrze wiemy, no z tym patriotyzmem w świecie materii jest po prostu różnie i muszą wszyscy wiedzieć, że zakończyła się wojna z Niemcami, zostało podpisane porozumienie jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego Roku i ta data jest jakby świętem narodowym Rzeczypospolitej Polskiej.